Lala, Jorge Bambino, czy wy to widzicie? Witam was wszystkich bardzo serdecznie, moi drodzy, ja jestem Shepard. A to, co widzicie tutaj, to jest coś, czego bardzo, bardzo, bardzo dawno nie było na tym kanale, mianowicie y, tuningi samochodów. Tuningi samochodów, ale tym jakby w tym nowym update'cie, który nie tak dawno wyszedł, oczywiście troszkę was <laughs> hehe okłamałem. Znaczy nie, no nie okłamałem, w sensie mówiłem też, że oczywiście będą tuningi niektórych samochodów na odcinkach i właśnie taki odcinek się wydarza właśnie dokładnie teraz, w tym momencie. Em, moi drodzy, oczywiście zanim em, będziemy mieć jakikolwiek, kupować jakikolwiek samochód, tudzież go przerabiać, stój! Dziękuję. Em, to też chciałbym ogólnie najsamprzód kupić, zakupić miejsce, do, gdzie możemy w ogóle zakupić takie w ogóle em, taki samochodzik. Ja sobie oczywiście jeszcze tutaj tylko wpłacę całe pieniążki, które mam przy sobie. E, oczywiście. Zanim, to pragnę tylko przypomnieć, że jeżeli odcinek wam się spodoba, zapraszam do łapkowania w górę. Jeżeli nie, to zapraszam do łapkowania w dół. Wszelkie potrzebne linki znajdują się oczywiście w opisie tego filmu, gdzie zapraszam. Zapraszam również do subskrypcji. Walnijcie sobie w dzwoneczek powiadomień, ponieważ to jest bardzo istotne, bardzo ważne. Ehm, I e, tak, i b, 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 będziemy właśnie sobie tutaj jakby e, ten, te różne te właśnie y, warsztaty samochodowe w tym momencie kupować. E, mamy tu różnego typu tak naprawdę, jako że ja tutaj gdzieś w tej części miasta zazwyczaj gdzieś coś kupuję. E, tutaj bym chciał w sumie kupić, jakby w sumie, czemu nie? W sumie to jest milion sześćset siedemdziesiąt, to jest milion siedemset pięćdziesiąt. Szczerze, dobra, kupimy sobie ten, bo ma ładny tutaj jakby taki wjazd, można powiedzieć. E, czy styl możemy sobie jakiś, a zróbmy sobie jakiś styl, jakiś fajny styl taki, o Jezu, ale tu jest naniesiona, ty. Taki może retro vice, mm, e, nie, jakiś taki może właśnie ładny, to tak, taki jakiś, nie wiem, country rose czy coś takiego. Szczerze, to mi się chyba najbardziej podoba, jest takie właśnie, tym bardziej pasujące do tego właśnie wjazdu i tak dalej. Kolor e, czerwony, możemy, czarny, nie, taki se. Weźmy sobie ten czerwony kolor. Emblemat y, może być faktycznie w sumie emblemat ekipy, w sumie czemu, czemu, czemu by nie? W sumie ładnie on wygląda. Pracownicy, pracują prowadzenie warsztatu to, to kupa roboty, a nadejdzie kiedyś taki moment, że zbyt że się nie czyli za ciebie pojazdy, co oszczędzi ci czas na prawdziwą robotę, to tego jeszcze akurat nie, nie potrzebuję. Czyli dwa miliony trzysta trzydzieści dwa tysiące. E, tak, wydaje mi się, że to jest ok. Na razie to mi wystarczy, póki co. Dajemy sobie oczywiście kup. Zakup został zrealizowany, ustaw punkt. Ja sobie tam oczywiście wrócę bardzo ładnie i pojadę tam. Także my widzimy się za sekundkę dosłownie i będziemy sprowadzać kolejny samochód, znaczy sprowadzać, no kupimy po prostu jakiś kolejny samochód, jakby tam, może tam od razu, właśnie. Może zanim jeszcze to od razu byśmy to zrobili, zanim ja tam dojadę, żeby to za ten czas się jakby już y, przy... Y, dostarczyło. Tylko gdzie? No tutaj, jak rozumiem, są te, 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 te wszystkie samochodziki, tak? To jest ta Dinka Jester R R, która moim zdaniem wygląda całkiem fajnie i zaczniemy sobie właśnie od tegoż właśnie samochodu, ponieważ czemu by nie? Cena promocyjna, zwiększa moją reputację w klubie samochodowym, nie będziemy się w to bawić, jakby Jesus. Wartość przynajmniej nie, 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 poziom garażu, nie, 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 gdzie to jest, gdzie to jest, nie, w kasynie salonu gier. Aha, bo jak podejrzewam, nie sprzedałem zakup planowany, no właśnie, podejrzewam, że ja muszę tam po prostu podjechać i tak to ma wyglądać, więc warsztat tuningowy, przygotować nieruchomość, rozpocząć dokładnie, dokładnie. Dobrze, nie będziemy, nie będę oczywiście was też zanudzać tym, że tam się, prawda, jakby jakaś tam pewnie cutscenka się uruchomi i tak dalej. To nie jest istotne, ponieważ jeżeli chcielibyście to zobaczyć, zapraszam do Hogatego na kanał. Um, on tam zrobił jakby całą serię poświęconą właśnie temu nowemu D L C. Tam są wszystkiego rodzaju właśnie cutscenki i tak dalej, a tutaj wydaje mi się, że nie ma sensu co tego powtarzać, ponieważ nie jest to aż tyle istotne, jesteśmy tutaj głównie po to, ażeby najzwyczajniej w świecie po prostu przerobić jakiś samochodzik. Także widzimy się za sekundkę. Okej, no i dobra, jesteśmy sobie już w tym warsztacie, w sensie musiałem zrobić jakby tą misję na to auto, które w ogóle tutaj znajduje się, tenże samochód. Um, wygląda to całkiem spoko, w ogóle to logo Hox tutaj moim zdaniem bardzo ładnie pasuje. E, Weźmy sobie tego Legendary, bym chciał w końcu tego Dinka Jestera faktycznie. Sprawdźmy, czego mogę, mogę w ogóle... E, czy ja mogę w ogóle go sobie dostarczyć? W sensie, tak, magazyn warsztatu tuningowego. W końcu mi się to odblokowało. Tak, dokładnie. Niego zostanie dostarczony do warsztatu i będziemy sobie go ładnie tutaj e, przerabiać. E, także tego e, chciałem wam dać znać, w sensie jak to wygląda. Nie było to fajna i ciekawa misja jakby totalnie, jakby idź, zrób tak, srak i tak dalej. Także no cóż, niestety. Trzeba będzie w ogóle w najbliższym czasie, cicho, e, trzeba będzie w niedługim czasie w końcu zrobić e, e, jakieś sobie napadziki w ogóle, bo widzę, że e, troszkę już tych milionów <laughs> poubywało, prawda? No ale cóż. E, ostatnio niestety u mnie troszkę na bakier w tych sprawach. No ale dobra, nie przedłużając, czekam sobie na, na, tą, na, tego, na tego Jestera i sprawdzimy, jak to też wszystko tutaj wygląda. No i okej, moi drodzy, dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie po raz kolejny w tym dzisiejszym odcinku. Nie mam pojęcia, dlaczego robię taki wstęp. Chciałem tylko po prostu zająć wam, was, wam, wam czas yy, <laughs> wtedy, kiedy będę wchodzić do tegoż właśnie pięknego em, garażu. Damn, boy! Ho, ho, ho. Czy ja mogę to tutaj w ogóle z tego poziomu przerobić? Czy, czy, czy... Oczywiście, że tutaj chcemy. Jeśli właściciel w swoim warsztacie tuningowym może za darmo naprawić pojazd osobisty i taniej instalować modyfikacje.
O kurde, bele, mole, naprawdę? To nie wiedziałem, bardzo fajnie, dobrze wiedzieć. Dobra, pancerz oczywiście lecimy na, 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 na maksa. Oczywiście wszystkie te rzeczy typu jakieś hamulce, nie hamulce, przedni zderzak, w ogóle show it to me, how does it look like. No takie dodatkowe dostawki. U kurde! Agresor. Kolor numer dwa. Uuu, no to będzie coś, tylny zderzak, proszę bardzo. Ja coś czuję, że... O kurde, no ten... O, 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 o. Chociaż ten wygląda... Szczerze? Chociaż nie, bardziej mi się wydaje, że tutaj się więcej dzieje, można powiedzieć, więc wydaje mi się, że ten akurat jest całkiem spoko, chociaż... No, jest to na pewno taniej. Kaczki? O, takie kaczuszki. Oczywiście, że dam tutaj kolor dwójkę, ponieważ to wygląda o wiele, wiele lepiej. Silnik, proszę bardzo, blok silnika, tego totalnie nikt <laughs> nigdy nie zobaczy, ale freak it jakby, nie? W sensie, niech będzie, niech, niech, niech osłona zaworów niech będzie na dwa już, whatever. Nie, co my tutaj mamy? O, ho, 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 fioletowo koło transmisyjne. Wow, to wygląda całkiem okej. Dobra, weźmiemy sobie to. Rozporki. <laughs> Rozpór, Boże, rozporki. Ja to przeczytałem rozporki, naprawdę. Jo cię dupia, ty, ale mi podniosło tu brew. <laughs> Rozporki, ta, ta, proste, że ta, rozp, ro, rozpor... <laughs> Dobra, co to jest? Wspornik V. Jodupia, dobra, wersja, wersja rajdowa. Nie, dobra, to wygląda całkiem okej, dobra, to mi się okej podoba. Ulepszenie silnika, no oczywiście, że czwarty poziom. Wydech, proszę bardzo. Yy... Jakby tutaj, jaki tutaj... Uuu, ten ciemny wygląda całkiem spoko. Chociaż w sumie te, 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 o, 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 tu, o, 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 rozsze- poszerzone tytanowa, poszerzona tytanowa osłona. That looks nice, that looks nice, okej. Okej, to wygląda w ten sposób, to są neonowe. Ja mimo wszystko chciałbym czerwony, więc może faktycznie pójdziemy trochę w to czerwone. Nie, zatrzymajmy się zanim to w ogóle zrobimy. Zapięcia maski. E, tutaj, no możemy dać w sumie czerwone, niebieskie. Kurde, te rzeczy, najpierw wydaje mi się, że takie sprawy należy zostawić po dopasowaniu oczywiście. E, o, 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 dokładnie o to chodzi. Um, lakierowania, bo nie wiem jak w ogóle to wygląda, więc zanim to zrobimy, to o właśnie, oznaczenia. Yy, what? A, że takie, mhm. Aha.
La la, Jorge Bambino, czy wy to widzicie? Ale tam było, nie, no to oj, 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 oj. Mhm. dziesięciominutowe auto, ale mm, that looks cool. Moim zdaniem to wygląda bardzo fajnie. Żaluzje. Mm. Karbonowe, nie no, po prostu żaluzje, niech to będzie już ciemne. Mm, I teraz możemy właśnie sobie zrobić właśnie silnik to już było, reflektory. O, i teraz możemy na przykład właśnie dać te czerwone reflektory, bo one mogą wyglądać już ok. W tym momencie maskę już zrobiliśmy. Klamacka tutaj, zapięcia maski. Tutaj jakbyśmy dali jakieś takie właśnie nowoczesne, to nie trzeba, na przykład na kolor dwójkę damy sobie, żeby to też fajnie wyglądało. Te czerwone akcenciki. Klakson niech będzie taki sam jak jest, bo tam mnie to totalnie nie interesuje. Rodzaj wnętrza, proszę bardzo. Uliczne wnętrze. Yy. Oczywiście, że wyścigowo wygląda zajebiście. <laughs> um, deska z zamaszu flokowana. Zamsz, zamsz, Boże, przepraszam, ja dzisiaj nie potrafię czytać. Co jest dzisiaj ze mną nie tak? Pleciona deska. Ale plecie głupoty. Jezus Maria, jeszcze te... Boże, przepraszam was, naprawdę. Strasznie, nie chciałem. Czy trochę chciałem. Dobra, na uchwycie i desce. Pięknie. Wygląda zaje fajnie, dobra. Yy, jakieś takie normalne, błagam. No to wygląda jak gówno, no przepraszam. Yy, dobra, siedzenia. Oczywiście, że damy sobie tutaj jakieś takie... Mm, la la, rajdowe fiolet, fotele kubełkowe. Mm, dobra, okej. Okay. Um, właśnie, jak tutaj jeszcze z tym? Chociaż szczerze, bo ta oryginalna... Ta oryginalna też jest spoko, wam powiem. Nie, nie mam nic do niej, szczerze powiedziawszy, więc sobie ją... Czy klatkę będziemy montować? Czy ona jest aż tak? Chociaż w sumie wiem, że klatka tutaj daje mm, dość sporo do handlingu, więc sobie ją jednak e, e, faktycznie ją sobie zamontujemy. Mm, no to już wygląda coraz lepiej. Światła, proszę bardzo, reflektory. Yy, niech i tak będzie. Stawy neonowe, styl neonowy, oczywiście wszystkie. I damy sobie tutaj kolor, yy, oczywiście, że czerwony. Yy, ponieważ chcemy, żeby to wyglądało jak najbardziej, bo i tak damy sobie jakiś właśnie ciemny kolor, tak mi się wydaje. Oznaczenie już mamy, to już mamy, ża- żaluzje już są. Lusterka, What, co to znaczy lusterka? Eee, lusterka, fabry, fabryczne lusterka, takie, karbonowe. I tak nie ma to żadnej różnicy, więc niech będzie za to, bo żebym miał tę świadomość na pewno. Tablica i tak jest nieistotna totalnie. Lakierowanie.
No właśnie, no i tak, kolor podstawowy na pewno damy sobie metaliczny i bym tutaj zostawił faktycznie tę czerń, szczerze powiedziawszy, taką jakąś bardzo głęboką tę czerń, bo to wyglądać może w ogóle bardzo, bardzo spoczko, więc zostawimy sobie tę czerń taką, to jest czerń, to jest troszkę jaśniejsza czerń, to jest jeszcze jaśniejsza czerń, to jest jeszcze, jeszcze jaśniejsza czerń, mm, ale szczerze powiedziawszy, ja bym ją sobie zostawił, bo ona jest taka najbardziej czarna stal, to już jest w ogóle, ale to, o właśnie, antracytowa czerń, to wygląda całkiem okej, szczerze wam powiem. O, teraz to nic nie widzę, nieistotne. Eee, I to sobie odpuścimy. Teraz kolor dodatków i tak, metaliczny również. I tutaj byśmy właśnie dali czerwony, żeby właśnie to się nam fajnie tutaj wszystko zgrywało. Eee, gdzie mamy czerwony? Pewnie był gdzieś na górze, a ja, o właśnie, wyścigowa czerwień, taka najbardziej rzucająca się w oczy czerwień, jaka tylko może być. To już jest w ogóle już nie czerwień, cukierkowa czerwień, to już jest róż. Mm, yy... O, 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 o. I to jest chyba turyńska czerwień, zresztą tak jak zawsze, tak mi się wydaje. Mm, kolor wykończenia. Yy, no to tutaj ciemna stal, chociaż też bym w sumie kurde tutaj dał wulkaniczna, taka tutaj bardziej stonowana, chociaż ta turyńska też jest spoko. Dobra, zostawimy sobie ten kolor akcentu. What, what, co to znaczy? Aha, że... A, że te... Yy, szczerze to nie, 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 nie robi mi to żadnej różnicy, więc bez, nie będę się z tym bawił. Emblemat ekipy akurat jednak nie. Dach, płetwy dachowe, proszę bardzo. Wow. Mm, to płetwa dachowa, dobra, może zostać faktycznie na tym drugim poziomie. Karbowany dach, tutaj nie ma nic, szczerze chyba tak, co mi się mogłoby mnie... Chociaż to w sumie, faceto, facetowy, niech już będzie taki, okej. Progi, yy... Oh damn boy. O żeż ty. No i to wygląda ok. E, spoiler. Yy, no właśnie, jakie tu możemy mieć spoilery, szczerze powiedziawszy, bo ja nie chciałbym jakichś takich... To wygląda w ogóle jakby miało odlecieć za sekundę, więc też nie, nie, nie róbmy sobie tutaj... O, może w taki sposób w ogóle, nie? W sensie taki jest, ale go nie ma. Chociaż ten wygląda chyba najbardziej <laughs> moim zdaniem w ogóle najfajniej. Dobra, skrzydło Jester. Tym bardziej to jest przecież jesterowe, no tak, pasy przeciwsłoneczne. Mm, tutaj chyba nie ma, chociaż... Chociaż, o, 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 może faktycznie byśmy dali, chociaż tutaj nie ma w tym, czy jakby było czarno-czerwone jeszcze, ale tak to nie, nie, to nie ma w takim razie zawieszenia. Oczywiście damy sobie zawieszenie rajdowe, skrzynia biegów oczywiście najwyższa, e, turbo jak najbardziej, wentylowane, os- aha, to, e, możemy w sumie to dać trochę, szczerze powiedziawszy, tylko gdyby to było podwójne, dobra, niech już tak będzie. E, koła, no i właśnie, może kolor kół, przepraszam, przepraszam, musimy mieć niestandardowe koła, no dlaczego, no? O Jezus, dobra, no to musimy zrobić w takim razie. Tor, o, ty, ty.
O! O, tu widzę nowe w takim razie są. A, tu już nie można, tu już nie można. Musisz mieć osiągnąć poziom sto, for God's sake. To jest głupota straszna. Czemu nie mogłem sobie, nie mogę sobie tego kupić jak człowiek? Hmm. No to wygląda, nie, to musi wyglądać jakoś tak się w miarę wpasowywać, nie? W sensie to już, już, to jeszcze nie. To może być w ogóle takie, takie o właśnie mniej więcej, nie? W sensie gdzieś, gdzieś tu w ten deseń byśmy tak... Yy, o, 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 właśnie, ta, o, szerokie, mhm, rozszczepiona <laughs> gwiazda. Eee, nie, czarne, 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 antracytowa czerni, oczywiście jak najbardziej tutaj też to wygląda moim zdaniem bardzo spoko. Jak do opon, oczywiście, że tutaj damy sobie i tu możemy w ogóle sobie dać właśnie te czerwone Fukaru i to wygląda moim zdaniem o wiele fajniej, kuloodporne, oczywiście tym spod opon niech będzie też czerwony, proszę bardzo. Mm, I e, szyby wow, wow. Okej, okay, może mogą być te faktycznie przyciemniane. I okej, i to wygląda moim, czy na pewno chcesz opuścić wartaż? A i owszem! No i wygląda to moim zdaniem przynajmniej oczywiście całkiem okej, chociaż wolałbym... No, powiem wam, powiem wam. No, wygląda, wygląda to całkiem, całkiem okej. W sensie naprawdę tak można powiedzieć, jakbym był, nie wiem, w jakimś Tokio Drifcie <laughs> czy coś takiego, więc całkiem, całkiem okej. Jedźmy tutaj. Yy. Proszę bardzo. Damn. No wygląda to moim zdaniem bardzo okej, w sensie, nie wiem, to jest chyba z tego, co mi się wydaje, jakaś Alfa Romeo nowa, tak? Tak mi się wydaje, albo coś takiego, nie znam się, możecie napisać w komentarzu, połączenie na pewno jakichś dwóch samochodów albo coś takiego. Dla mnie wygląda to oczywiście bardzo, bardzo spoko. Ja lubię zresztą, jak już zresztą wiecie, połączenie czarnego z czerwonym, to jest dla mnie absolutnie najlepsze połączenie. No i wygląda całkiem, całkiem okej. Mam nadzieję, że będzie się sprawdzać też na torze całkiem okej. Także, moi drodzy, to chyba było na tyle w dzisiejszym odcinku. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję. To był kolejny odcinek z tuningu na tym kanale. Ja wam jeszcze bardzo do zobaczenia, trzymajcie się, no i pa pa!
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kinda dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.